W 1914 wybudowano 11-metrowy mur oporowy, dzięki któremu na górze powstała droga. Było to duże przedsięwzięcie. Od początku uzależnione od klimatu i geologii Baltimore.
Baltimore is built on clay soil and gets very cold, harsh winters, but also heavy rains.
Baltimore stoi na glinie, a zimy są bardzo mroźne. W dodatku mocno tam pada.
And all of those things combined causes a lot of ground movement.
To wszystko powoduje ruchy gruntu. Lata w Baltimore są upalne, a zimą panuje mróz. Zamarzając, ziemia się rozszerza, rozmarzając, kurczy.
It's those things that brought the retaining wall to breaking point.
Mur w końcu tego nie wytrzymał. Kwiecień 2014 roku był bardzo deszczowy. Pod koniec miesiąca ziemia była już niebezpiecznie nasiąknięta.
There's no doubt that the heavy rainfall prior to this disaster played a huge role in bringing down the wall.
Bez wątpienia ulewne deszcze przyczyniły się do katastrofy. Choć mur opierał się żywiołom przez 100 lat, ostatecznie okazał się bublem. Droga uległa zniszczeniu, rumowisko zasypało tor, a mieszkańcy musieli się ewakuować. Potrzebny był plan ratunkowy. Jim Winter kierował projektem odbudowy.
About 1:30 in the morning after the incident, and we had everyone evacuated and we had all the utilities turned off.
O 1:30 w nocy nikogo nie było już w domach, a media zostały odcięte.
It was probably still raining.
Wciąż padało.
And at that point, we understood that we had to break this problem into four distinct parts.
Mieliśmy do zrobienia 4 rzeczy. Po pierwsze, zabezpieczenie miejsca.
The emergency response, which was make it safe for the community.
Potem opracowanie rozwiązania tymczasowego, które umożliwi ludziom powrót do domów.
While that was going on, we then had to come up with a solution that would allow us to do a temporary fix that allowed the residents to get back into place and allow us to then work towards the final solution, which was excavating the material to allow for that construction.
A potem wybranie obsuniętego materiału i odbudowa. Oczyściwszy plac, ekipa Jima wzięła się do budowy nowego muru. Mocne podparcie na miękkim gruncie zapewnia 65 kolumn z żelbetu. Piach i żwir ułatwiają drenaż. Ale to nie wszystko. Zmieniono przepisy, żeby nic podobnego nigdy się w Baltimore nie powtórzyło.
If there's a silver lining to this, it's that now there is one department who is responsible for monitoring ground movement and looking at its impact on structures.
Po tej katastrofie powstał specjalny wydział, który monitoruje ruchy gruntu i ich wpływ na budowlę Baltimore.